Opis przepisów w tak piękną niedzielną pogodę aż żal siedzieć w domu. Przypuszczam, że wiele osób wybierze się poopalać nad wodę lub piknik w fajne, ciche miejsce. W takich sytuacjach świetnie sprawdzą się na przekąskę babeczki z kremem jagodowym i LT średnik 3 kruche ciasto, krem mocno jagodowy i świeże jagódki na wierzchu. Pychota. Równie dobrze można do kremu budyniowego dodać maliny lub inne owoce i wydaje mi się, że będą smakowały równie dobrze. Jeżeli szukacie również przepisu na orzeźwiającą, zimną lemoniadę, to polecam Wam tą. Przepis na babeczki jagodowe. Składniki: 400 g mąki pszennej, 200 g masła, 100 g cukru pudru, 2 żółtka, 2 łyżki zimnej wody, szczypta soli, krem jagodowy, 500 ml mleka, 100 g cukru, 100 g mąki ziemniaczanej, 6 jajek, żółtka, 40 g masła, 1 laska wanilii lub 16 g cukru z prawdziwą wanilią, 200 g jagód lub borówek. Kopiuj babeczki jagodowe. Przepis krok po kroku. Krok 1. Zaczynamy od kremu. Zagotowujemy mleko z wanilią. Laskę wanilii przecinamy wzdłuż, wybierając nasionka, które wrzucamy do mleka razem z przeciętą laską wanilii. Po ugotowaniu ściągamy z gazu. W międzyczasie ucieramy żółtka z cukrem na jasną i puszystą masę. Po utarciu żółtek dodajemy przesianą mąkę i miksujemy do połączenia składników. Krok 2. Masę jajeczną powoli wlewamy do mleka, wcześniej wyjmując laskę wanilii, cały czas mieszając rózgą lub mikserem. Kiedy mleko i masa jajeczna się połączą, z powrotem przelewamy całość do garnka i stawiamy na gazie, dalej cały czas mieszając rózgą, aż masa stężeje. Kiedy masa już stężeje, będzie miała taką konsystencję budyniu, musi się zagotować, żeby zaparzyć mąkę, powstaną bąbelki, ściągamy garnek z gazu i odstawiamy do całkowitego wystudzenia. Krok 3. Po przestudzeniu dodajemy masło, masło powinno być miękkie, oraz jagody i mieszamy do połączenia składników. Krok 4. Mąkę przesiewamy, dodajemy cukier i sól, zimne masło oraz żółtko, składniki posiekać razem, na koniec dodać zimną wodę, szybko zagnieść gładkie ciasto, najlepiej schłodzić minimum 30 minut w lodówce. Foremki do tartaletek o średnicy 9 cm wysmarować masłem, ciasto rozwałkować, jeśli jest klejące, można lekko podsypać mąką, na placek. Ciasto nakłuć widelcem, piec przez około 18 do 20 minut w temperaturze 180 stopni. Po przestygnięciu, za pomocą szprycy nakładamy krem oraz owoce. Smacznego!